Hej kochani, witam Was w drugim czerwcowym vlogu. Witam się z Wami, kochani, w niedzielę. Jest równie słoneczny dzień, tak jak wczoraj. Jeśli nie oglądaliście pierwszego czerwcowego vloga, to serdecznie Was zapraszam. Było sporo gadania, także możecie zobaczyć. I pokażę Wam też jedną grę, ponieważ dostałam i stwierdziłam, że razem z Wami sobie w nią zagram. I pokażę Wam, jak super spędzić czas właśnie grając w nią. Można zagrać samemu albo z rodziną. I jest to na pewno świetna gra, na przykład na wakacje. Wydaje mi się, że jak będziemy mieli więcej czasu, no to można właśnie wyciągnąć jakieś gry planszowe i sobie zagrać na przykład ze znajomymi. Także kochani, mam tutaj tą grę Fits. Zapowiada się naprawdę super. Stwierdziłam, że zagram pierwszy raz razem z Wami, a później zdam Wam relację, jak mi się spodobała. Na początku instrukcja. Mamy tutaj wszystko napisane, co znajduje się. osiem dwustronnych plansz, sześćdziesiąt cztery klocki, tutaj cztery rampy, cztery karty startowe, szesnaście kart podstawowych i tutaj wszystko po kolei. Jeśli macie do czynienia pierwszy raz z tą grą, no to właśnie możecie sobie tutaj przeczytać wszystko. Tak jak przed chwilą przeczytałam, mamy klocki w zielonym kolorze, niebieskim, czerwonym i żółtym. Tutaj mamy cztery rampy. Mi będzie potrzebny tylko jeden, ponieważ ja gram sama na razie. Tutaj mamy plansze dwustronne, jedynka. I tutaj od razu mamy dwójkę w czterech kolorach, aby wiecie, dla czterech graczy. I ta gra składa się z czterech jakby różnych poziomów. I dodatkowo mam tutaj cztery karty granatowe, czyli startowe, dla każdego gracza i takie fioletowe, czyli podstawowe, których mamy szesnaście. Ja dzisiaj wybieram kolor zielony i zaczynam oczywiście od jedynki. I na to nakładam plastikową część, taką przeźroczystą. I ta plastikowa część ma tutaj takie jakby przeźroczyste paski, które czuć pod palcami i tutaj będziemy mogli umieszczać nasze klocki. A celem gry jest umieszczanie tych klocków tutaj na tych rampach w taki sposób, aby zasłonić jak największą ilość tych takich tutaj kwadracików. Jak widzicie, każdy klocek wygląda całkiem inaczej i na początku muszę potasować te karty. Jeśli gramy w cztery osoby, to każda z osób bierze jedną kartę. Ja biorę i zobaczcie, jaki klocuszek wylosowałam. Zobaczcie, taki mam. I oczywiście każdy możemy obrócić, przekręcić w jaki sposób tylko chcemy. To już odkładam dla innych graczy. Muszę ten klocuszek położyć tutaj na górze i przekręcić sobie jak tylko chcę, ale wydaje mi się, że ja go puszczę po prostu do dołu tak jak jest. No i biorę od góry po kolei. Oczywiście ten klocuszek możemy układać w każdej części. Ja wezmę może tutaj, będzie idealnie chyba. No i oczywiście biorę drugi. Tutaj widzę pusty kwadracik, więc chyba zrobię właśnie tak. Jeśli mamy taki sam klocuszek, który już wylosowaliśmy w wersji tej startowej, no to wtedy go odkładamy i losujemy jeszcze raz. Powiem Wam, kochani, że na początku było łatwo, a teraz musimy coraz bardziej pracować głową.
Obliczyłam punkty z pierwszej rundy i wyszło mi, że miałam osiem pełnych rzędów, ale odjęłam dodatkowo pięć punktów, ponieważ miałam pięć niezasłoniętych tych takich kwadracików. Także z pierwszej rundy wychodzi mi, że mam trzy punkty. I czas na rundę drugą. Tym razem na mojej planszy pojawiły się specjalne wartości od jeden do trzech i na koniec rundy każde niezasłonięte pole specjalnie daje wskazaną liczbę. E, także zobaczymy, ile punktów otrzymam. I oczywiście od nowa losuję początkowy klocek. Zaraz zobaczę, może niech będzie ten. O, jak widzicie, znowu trafiłam na ten i zaczynam właśnie od niego. Ja właśnie skończyłam układać drugą rundę i z tego, co mi wyszło, otrzymałam minus pięć punktów. Tak, niestety. I czas na rundę trzecią, tym razem na planszy znajdują się pola z punktami dodatnimi oraz ujemnymi. I na koniec rundy każde niezasłonięte pole specjalnie daje lub odejmuje wskazaną liczbę punktów. Także tutaj będzie się więcej działo. No i ja zaczynam układać. I czas na kartę startową, muszę ją wylosować i może niech będzie ta. O, taka się tym razem trafiła. Ułożyłam pierwszy klocek i kolejne, taki tym razem. Powiem Wam, kochani, że runda trzecia poszła mi zdecydowanie lepiej i otrzymałam dziewięć pełnych rzędów i odjęłam trzy punkty za te niezakryte kwadraciki i razem mam sześć punktów. Także wydaje mi się, że spoko wynik. Właśnie obliczyłam punkty i wyszło, że dostałam ich cztery, także jedyne osiągnięcie, jakie otrzymałam, jest to uczeń. Dajcie znać w komentarzach, czy wygraliście już w tą grę i czy może jesteście arcymistrzem, mistrzem lub ekspertem. Także dajcie znać koniecznie, ja będę ćwiczyła i może kiedyś właśnie nim zostanę.
Ja właśnie skończyłam grać w grę Fits i powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczona. Mogę Wam polecić z czystym sumieniem właśnie tą grę, jeśli na przykład nie macie pomysłu na prezent dla kogoś, albo jeśli chcecie zagrać z całą rodziną. Ja grałam na początku sama, ale na pewno pokażę mojej rodzinie i na pewno sobie zagramy. Dodatkowo w opisie zostawiam Wam linka do tej gry. Jest ona wydawnictwa Egmont, bardzo lubię to wydawnictwo. I dodatkowo zapraszam Was na mojego Instagrama melamodela i ty, ponieważ wleciało zdjęcie i możecie wygrać właśnie tą grę.
Jeśli byście widzieli jakiś bałagan z tyłu, to tylko dlatego, że zaczynam się pakować już do szkoły. Stwierdziłam, że zrobię to wcześniej, a później wieczorem będę miała chwilę dla siebie. Jutro też mam sprawdzian, muszę też zdać jedną rzecz. Zostały nam w sumie, no powiedzmy dwa tygodnie, a tak naprawdę jeden tydzień, w którym jeszcze, wiecie, jakieś sprawdziany, ostatnie kartkówki, wystawienie ocen, poprawianie. Chociaż powiem Wam szczerze, że e, przez ten strajk i przez to wszystko, że było tyle wolnego, to wszystko to się opóźniło. I na pewno gdyby były lekcje normalnie wcześniej, to teraz byśmy mieli więcej wolnego i byśmy nie mieli teraz na przykład sprawdzianów. Także teraz jest wszystko opóźnione w czasie. Ja pamiętam, że rok temu to ja już wychodziłam na dwór, na lody. No mniej więcej tak to wyglądało, a teraz normalnie jest sprawdziany kartkówki, niestety. No wiadomo, jest to też siódma klasa i ogólnie powiem Wam, że mm, będę tak może szczera do bólu, ale
W ostatnim czasie szkoła mnie naprawdę bardzo przytłacza. W pewien sposób yy, zauważam to i ja widzę, jak coraz więcej mamy tego wszystkiego, yy, ale mimo tego nie jest zachowana taka granica rozsądku. Nie wiem, jak jest u Was, każda szkoła jest inna, yy, są inni nauczyciele, ale ja zauważyłam, że po prostu szkoła z dnia na dzień coraz bardziej się zmienia, ale nie w pozytywnym tego słowa znaczeniu, tylko właśnie w negatywnym. Powiedzmy, że nawet dwa lata temu jeszcze było to wszystko inaczej i nawet z przyjemnością chodziłam do tej szkoły i coś tam zawsze w tej szkole na mnie czekało i, i było to, wiecie, taki mile spędzony czas. A teraz jest całkiem inaczej. Mm, wiadomo, jest więcej przedmiotów. Ja oczywiście zdaję sobie z tego sprawę. Mamy inne przedmioty, mamy innych nauczycieli, mamy wszystko inne. Ja porównuję do szóstej klasy, jest to naprawdę taki przełom. I ja wiem, że z roku na rok jest coraz ciężej i ja jak teraz jestem w siódmej i mówię, że jest ciężko, to w ósmej pewnie będzie jeszcze ciężej. Ja zdaję sobie z tego sprawę. Jest to no, takie logiczne, że z roku na rok materiał narasta i, i uczymy się nowych rzeczy, ale zamiast szkoła stać się taką przyjemnością, w moim przypadku staje się po prostu takim obowiązkiem. Wiecie, czasami jak mamy obowiązki, to z przyjemnością nam się je wykonuje, a tutaj jakby nie widzę takiego entuzjazmu ze strony i nauczycieli, i no po prostu ogólnie szkoły, jeśli chodzi o taką, wiecie, instytucję. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Coraz widzę bardziej takiego negatywnego nastawienia, coraz gorsze nastawienie do uczniów. Nie wiem, może za bardzo, wiecie, jestem taka szczera i później będziecie mi pisać, że, że za bardzo, za dużo wymagam. Yy, ale ja też czasami z dystansem podchodzę do wszystkiego i naprawdę mam wiele sytuacji. Ja teraz powiem Wam, że jest mi szkoda, że ja nie zapisuję niektórych sytuacji, które wydarzyły się w szkole i które w ogóle nie powinny mieć miejsca. I to, jak ja zostałam potraktowana, czy ktoś został potraktowany, jest to po prostu czymś yy, no strasznym, że my chodzimy do szkoły i powinna być to przyjemność, bo jest to nasza rutyna, każdy chodzi do szkoły i powinniśmy wracać z tej szkoły i chodzić do niej z przyjemnością, a niestety mm, nie jest tak, jak powinno być. Temat szkoła jest tematem rzeka yy, i wiadomo, mogłabym o tym opowiadać cały odcinek, yy, nawet godzinny, yy, i nadal bym miała mnóstwo yy, różnych tematów do rozmowy. Ja wiadomo, jestem dopiero w siódmej klasie, jeszcze wiele pewnie doznam i jeszcze wiele zobaczę. Może dla niektórych jestem dopiero w siódmej klasie, a dla niektórych już w siódmej klasie. Każdy interpretuje to tak, jak chce. To i tak dużo zauważyłam i wiele widzę. Wiadomo, ja świata nie zmienię, szkoły również nie zmienię, Ale chciałabym się po prostu z Wami podzielić moimi odczuciami. Nie chcę też być jakaś niemiła i mówić, co to ja nie jestem i jaka szkoła jest zła, bo wiadomo, ja chodzę do szkoły, staram się jak najlepiej i po prostu robię to dla siebie. Jeśli chodzi o szkołę i o oceny i o uczenie się, to ja nigdy nie miałam jakichś problemów, staram się zawsze trzymać jakiś tam poziom, oczywiście robię to wszystko dla siebie. Jeśli mi się nie uda, trudno, każdy jest człowiekiem, każdy ma gorszy dzień, każdy... Ja też nie jestem jakimś robotem, który wszystko przyswaja w tempie natychmiastowym i dostaje ze wszystkiego szóstki. Tak totalnie w moim przypadku nie jest. Ja też jestem wzrokowcem i muszę poświęcić naprawdę bardzo dużo czasu. I to, co teraz powiem, może być bardzo szczere do bólu. E, I boję się trochę, jak to zostanie odebrane, ale ja zauważyłam, że w szkole e, trzeba się bardzo wpasować w gusta nauczycieli. Może tak bym to powiedziała, żeby inaczej tego źle nie ująć. Ja nie jestem typem osoby, który bardzo walczy o coś, który się kłóci, wykłóca o jakąś ocenę. Ja wszystko widzę. Nie zawsze mówię to, ale ja widzę różne postępowanie i nauczycieli, i w ogóle postępowanie uczniów. Wiem, że teraz mówię o wielu rzeczach i staram się to wszystko skleić w jedno, ale czasami może być to dość niezrozumiałe. Ale po prostu chciałabym Wam powiedzieć, że nie czuję e, po prostu takiego zadowolenia chodząc do szkoły. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ja ogólnie jestem osobą bardzo optymistyczną i ogólnie często się śmieję, często się uśmiecham, ale od szkoły tego w ogóle nie widzę, od nauczycieli, od uczniów. Ja nie oczekuję od nikogo, aby ktoś do mnie podchodził i się do mnie śmiał, mówił, jaka jestem super. Ja tego naprawdę nie oczekuję. Szkoła jest bardzo niesprawiedliwa i to wszystko, co dzieje się w szkole. Ja też nie mówię na przykład nauczycielom o tym, że nagrywam. E, ale bardzo, bardzo dużo się zmieniło. Moje nagrywanie na YouTubie nie powinno mieć w ogóle wpływu na szkołę. Jest to coś całkiem odrębnego. To się trochę zmieniło w przeciągu kilku lat, bo można by było powiedzieć, że właśnie ja mam lepsze oceny, że nauczyciele mnie bardzo lubią, jestem w ogóle taką pupilką nauczycieli. Ja też w żadnym stopniu nie chcę być lepiej traktowana, e, ale też nie chcę być gorzej traktowana. I o to tutaj w tym chodzi. Nie wiem, dlaczego YouTube nadal jest czymś takim niesamowitym i nadal jest to coś takiego nieziemskiego, może dla niektórych. Niby, kochani, koniec roku szkolnego, a ja coraz więcej sytuacji i dziwnych zachowań zauważam. Niestety, tak to bywa, ale wracając, nadal uśmiech na twarzy trzeba mieć. Jutro mam sprawdzian z chemii, muszę zaraz właśnie siąść i coś tam się pouczyć.
Ja właśnie zjadłam obiad i przyjechał Leoś, także zaraz się z nim spotkam. Bardzo się cieszę, e, ponieważ dawno się z nim nie widziałam, także pewnie będziemy się w coś bawić, e, skakać na trampolinie. No i zobaczymy, co tam Leoś jeszcze wymyśli.
Chciałam Wam jeszcze pokazać, kochani, jakie trzy rzeczy ostatnio kupiłam w Pull and Bear i szczerze Wam się przyznam, że nigdy nie miałam nic z tego sklepu e, i nie mam żadnej rzeczy właśnie w szafie, e, także pierwszy raz zobaczymy. E, takie shorty bardzo mi się spodobały. One kosztowały osiemdziesiąt złotych e, i bardzo mi się spodobały właśnie te takie tutaj dziury z przodu. I dodatkowo do tego kupiłam taki top.
Tak się prezentuje, taki pomarańczowy. E, w rzeczywistości jest może trochę bardziej neonowy. E, I on kosztował trzydzieści złotych, gdyby ktoś był ciekawy. E, on jest trochę taki krótszy, nie zakrywa właśnie brzucha, e, także bardzo, bardzo mi się spodobał. I ostatnią rzeczą są właśnie takie gumki, które kolekcjonuję, których mam naprawdę sporo. E, I tutaj znalazłam po dwadzieścia złotych. Bardzo mi się spodobały, jeszcze takich kolorów nie miałam. Także takie zakupy. Ostatnio właśnie byłam w galerii i weszłam do tego sklepu i właśnie te trzy rzeczy mi się bardzo spodobały.
Give me something to let go. Give me something to let go. Give me something to let go.
Kochani, jest już późno, dwudziesta trzecia za chwilę, a ja muszę jeszcze domontować vloga, tak, i go przesłać na YouTube'a, zrobić miniaturkę. No, takie życie. Ale trzeba działać dalej. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję za poświęcony na oglądanie czas. Pa, pa!